My harcerze nie używamy na przykład podpałek, jakichś papieru, tylko korę brzozową, bo ona jest bardzo dobra do podpałki, bo się właśnie szybko podpala i daje dużo ogień.
Między innymi takich rzeczy można się dowiedzieć na obozach harcerskich, a jeszcze więcej można się tam nauczyć.
Doskonalimy różne umiejętności przydatne dzieciom w życiu, takie dotyczące samoobsługi, utrzymywania czystości, zaradności. Dzieciaki mają zajęcia kulinarne, na których mogą przygotowywać sobie posiłek. Różne zajęcia dotyczące radzenia sobie w lesie. Byliśmy na chatkach, czyli dzieci spędziły jedną dobę w lesie, w samodzielnie przygotowanych przez siebie schronieniach.
A kiedy harcerstwo połączy się z żeglarstwem, nowych umiejętności może być jeszcze więcej.
Uczymy się żeglować, uczymy się pływać na kajakach, na supach.
Taki właśnie harcerski obóz żeglarski na 2 tygodnie stanął w Ślesinie. Wakacje spędzali tam harcerze z Pruszkowa i Legionowa. Byli zachwyceni i miejscem, i atmosferą na obozie.
Fajne w obozach jest to, że przychodzisz, tylko że nie znasz w ogóle osób z innych drużyn, ale potem już po paru dniach już jesteście ze sobą zżyci i rozmawiacie normalnie i właśnie to jest fajne w takich obozach.
Mamy tutaj dużo zabawy, ale też dowiadujemy się nowych rzeczy, uczymy się i po prostu jest to bardzo przyjemna aktywność letnia i też zimowa czasami, jak jedziemy na zimowiska.
Fajnie poznawać nowych ludzi i nowych umiejętności, uczenie się nowych umiejętności. Na przykład ostatnio nauczyłam się pływania na słupie, na żaglówce.
Do tego dochodzą codzienne gry i zabawy, ogniska i śpiewanie.
A więc siadajmy, bo już czas.
Nic więc dziwnego, że zainteresowanie zarówno wyjazdami na obozy, jak i harcerstwem w ogóle stale rośnie.
Jeśli zarówno dzieci, przyszli harcerze, ale i rodzice obserwują, że ta praca harcerska jest naprawdę dobra, to proszę mi wierzyć, nie ma problemu, żeby dzieci na te zbiórki przychodziły.
Harcerstwo teraz staje się czymś takim alternatywnym wobec otaczającej nas rzeczywistości i okazją do doskonalenia takich umiejętności, które gdzie indziej trudno nabyć. Właśnie umiejętności pracy w grupie, umiejętności jakby odpowiedzialności za powierzone zadanie, umiejętności komunikacyjnych.
Na obozie w Ślesinie wypoczywało 87 harcerzy z województwa mazowieckiego.